Dlaczego uważamy, że Rich jest protagonistą Poppy Playtime? Dziś w jednym spójnym filmie przed premierą chapteru 5, który uważam, że będzie ostateczną walką z prototypem i zarazem zakończeniem fabularnym, postaram wam się wyjaśnić, dlaczego mamy wystarczająco dowodów, by myśleć, że głównym protagonistą Poppy Playtime jest Rich, znany z wielu kaset w Poppy Playtime. Ale żeby dojść do takich wniosków, postanowiłem rozłożyć sobie to na części pierwsze. Na co musi składać się protagonista Poppy Playtime? Przede wszystkim musi być byłym pracownikiem, ponieważ dowiadujemy się, że wracamy po 10 latach do miejsca naszej pracy, by dowiedzieć się, co tutaj się wydarzyło. Musi być znany przez zabawki, ponieważ niejednokrotnie w chapterach słyszymy stwierdzenia kierowane do nas, że nas kojarzą albo że nie mamy prawa tutaj być. Musi to też być postać, która w jakiś sposób uniknęła The Hour of Joy, które wydarzyło się 10 lat wcześniej, dzięki czemu mógł wrócić do Playtime Co., by odkryć tajemnicę tego, co wydarzyło się z poprzednimi pracownikami. No i po drodze możemy też wywnioskować kilka innych motywów, które mogą nam pomóc w tym, by zdefiniować protagonistę i dojść do wniosku, czy to on może nim być. Zacznijmy od najważniejszego motywu tego, skąd w ogóle wziął się Rich. Rich to jest postać, która jest znana z 4 kaset, po jednej w każdym chapterze Poppy Playtime. Jest to postać, która chyba jako jedyna powraca wielokrotnie i która nie wiąże się stricte z zabawkami lub stricte z Playtime Co., tylko jest to jakaś losowa postać, której historia jest nam przedstawiana, tego jak była traktowana w filmie i jak podchodziła do tego wszystkiego, co tutaj się działo. Ale żeby dojść do konkretnych wniosków, przede wszystkim przesłuchajmy sobie kasetę pierwszą z chapteru pierwszego, gdzie pojawia się po raz pierwszy postać Richa.
Rich, gdzie oni trzymają pudełka z Huggym?
Ja nie wiem, nie mogę ci powiedzieć. Pamiętasz, kiedy konserwacja ostatnio przeszukała to miejsce?
Nie.
Dokładnie. Nikt w tej głupiej firmie nie wie, co robi. Przysięgam, nie widziałem ani jednego pudełka na swoim miejscu, odkąd zaczęli zalewać magazyn śmieciami z sierocińca.
Racja.
Rozumiem, to fajny program i w ogóle zgodny z marką, ale po prostu trudno jest być szczęśliwym, gdy produkcja siedzi nam na karku, bo nie możemy znaleźć głupich pudełek Huggy.
Rich.
Masz rację, masz rację. To dla sierot. Chciałbym tylko, żeby było mniej pudełek. Cokolwiek mniej byłoby bardziej znośne. Czy to w ogóle jest słowo? Znośne.
Z tej kasety możemy bardzo łatwo wywnioskować, że Rich jest postacią dość szorstką i raczej bardzo agresywną w stosunku do Playtime Co. Bardzo nie podoba mu się to, jak wygląda jego praca i bardzo mocno zrzuca winę na management Playtime Co., który jest odpowiedzialny za ogólny chaos. Ale jest jedna rzecz, która jest tutaj bardzo ważnym detalem do zaznaczenia. Zaznacza on, że generalnie rozumie sierociniec i generalnie nie jest przeciwko niemu. A więc przesłuchajmy sobie kasetę drugą, która występuje w chapterze drugim Poppy Playtime.
Cóż, w końcu się stało.
Po latach bycia ignorowanym, firma faktycznie wysłuchała wszystkich moich skarg. Tak, posłuchali bardzo uważnie. Myślę, że moje słowa naprawdę zainspirowały ich do działania, ponieważ następnego dnia zostałem zdegradowany na cholerną wyspę niedopracowanych zabawek! Dlaczego rozmawiam sam ze sobą?
Rich po sytuacji z kasety pierwszej zostaje zdegradowany na niższe stanowisko i widać, że bardzo mu się to nie podoba po tej kasecie. Wszystko, co działo się do tej pory, jest, że tak powiem, spójną historią jednej postaci, co już samo w sobie wydaje się podejrzane, ze względu na to, że Rich do tej pory nie został nam przedstawiony ani jako żadna zabawka, ani jako żadna ważna postać fabularnie, więc tu już zaczynam wyczuwać konekcję. Ale to dopiero kaseta trzecia w chapterze trzecim Poppy Playtime zaczyna nam znacznie bardziej zarysowywać postać Richa.
Głupia toporna winda.
Co tam, Richie?
Nic, nic. Zabierzmy tę przesyłkę i jedźmy.
Rozumiem, że nie jesteś fanem tego miejsca, prawda?
Nie, nigdy mi się tu nie podobało. Nie sądzisz, że te dzieciaki zasługują na trochę prawdziwego słońca zamiast reflektorów i malowanego nieba? Do diabła! Nie wolno nam nawet rozmawiać z tymi dzieciakami. Czy to nie jest... <clears throat> Przepraszam, Stu.
Przepraszam, <laughs> to nie brzmi jak Rich, którego znam.
Cóż, staram się przestać być taki wkurzony przez cały czas. Moja żona mówi, że jestem kochającym mężczyzną, ale muszę kontrolować swój temperament, więc robię to dla niej.
Jesteś po prostu inny, Rich, szczery do bólu, ale zawsze to w tobie lubiłem.
Tak, jesteś jednym z niewielu.
Wiesz, Richie, zbliża się moja emerytura. Mocno naciskają, abym wybrał swojego następcę. Zastanawiam się nad powierzeniem tej roli tobie.
Serio?
Serio? Jeszcze nic oficjalnego, ale myślę, że pod całą tą szorstką skorupą kryje się przyzwoity facet. Uczciwy, ciężko pracujący człowiek. Udowodnij, że mam rację i powiedzmy, że twoje szanse są całkiem spore.
Wow, ja nie wiem, co powiedzieć. Po prostu cieszę się, że nie wszyscy w tym miejscu są przeciwko mnie.
Nie wszyscy, Rich, nie wszyscy.
Rich w tej kasecie zaczyna mówić i, że tak powiem, wymsknęło mu się to zdanie do swojego kierownika, że generalnie mega mu się nie podoba ta cała inicjatywa z sierocińcem, że dzieci, które są w tym sierocińcu, zasługują na prawdziwe światło słoneczne, a nie reflektory i że zasługują na jakiś kontakt, że sami pracownicy nie mogą mieć żadnego kontaktu z tymi dziećmi, co wydaje mu się mega dziwne, ale gryzie się przysłowiowo w język, no bo mówi to przy kierowniku i boi się, że znowu dostanie po dupie i znowu zostanie zdegradowany, a możliwe, że nawet wylany z roboty. Po krótkiej rozmowie ze Stewartem Tłumaczy się, że generalnie walczy ze swoim temperamentem, ponieważ jego żona stwierdziła, że jest naprawdę kochającym mężczyzną, ale jest trochę zbyt agresywny w stosunku do tego, jeżeli coś mu się bardzo nie podoba. Więc widzimy tutaj pewną przemianę postaci, z postaci, która była bardzo szorstka, agresywna, na postać, która stara się faktycznie hamować i stara się, że tak powiem, wyrażać swoje niezadowolenie nadal z tego, co się dzieje w firmie i podważać trochę autorytet osób, które to w ogóle tworzą, ale jednak troszeczkę hamować. Z tej kasety dowiadujemy się także, że Stewart, jego kierownik, przechodzi na emeryturę i zastanawia się nad tym, by oddać to stanowisko Richowi, opisując tą postać jako bardzo ciężko pracującego mężczyznę, który mimo wszystko pod tą swoją szorstką skorupą jest bardzo dobrym człowiekiem, co nie oszukujmy się, też pasuje idealnie na głównego bohatera. W najnowszym chapterze Poppy Playtime, czyli chapterze czwartym, oczywiście też nie zabrakło kasety, która zawiera rozmowę Richa ze swoim aktualnie podopiecznym, czyli widzimy tutaj tą ciągłość fabularną, gdzie między pierwszą, drugą, trzecią a czwartą kasetą mamy opowiadaną konkretną historię, gdzie jest mężczyzna, który pracuje i mu się to nie podoba, zostaje zdegradowany ze względu na to, że nie podoba mu się praca i wyraża swoje zdanie zbyt na głos. Później dostaje szansę na to, że jeżeli udowodni swoją wartość, może zostać promowany na wyższe stanowisko i ostatecznie w czwartej kasecie faktycznie dowiadujemy się, że na to wyższe stanowisko się dostał i teraz ma ludzi pod sobą.
To ty, młody?
Tak, to ja.
Nie czaj się tam, to dziwne. Po prostu wejdź. Bycie wcześniej nie jest przestępstwem. Wiesz, dlaczego cię tu zaprosiłem, prawda?
Dlaczego znowu się w to bawimy, szefie?
Ponieważ zostałeś zgłoszony, a wszystkie zgłoszenia dotyczące moich ludzi wracają do mnie. Nie jestem tu po to, by cię obwiniać. Po prostu powiedz mi, jak to wyglądało z twojej strony. Więc co się stało?
A, ten gość, Rod, pracuje na linii. Jeden z tych nerwowych żółtków z podbitym okiem. I ten gość, Rod, widział, jak upuściłem skrzynkę, którą on i jego chłopcy napełniali. Trochę ich to wkurzyło. Myślę, że żartował, pewnie tak to zrozumiał, ale rzucił kilka słów o moim zniknięciu. On i reszta chłopaków się śmiali. Miałem zły dzień, więc trochę na niego nakrzyczałem. O nim, o firmie, o wszystkim, tak naprawdę.
A gdzie byłeś, kiedy to się stało?
Na hali fabrycznej.
Świetnie.
Słuchaj, ja nie chcę sprawiać ci kłopotów, Rich. Jesteś dla mnie dobry, dla nas wszystkich, ale firma nie jest dobra dla ciebie. Ani dla Roda, ani dla mnie, ani nikogo innego tak naprawdę. Leaf mówi, że Playtime ma się lepiej niż kiedykolwiek, ale zyski to nie ludzie, a marże zysku zdradzają, jak bardzo wszystko jest na krawędzi.
Do diabła, gdziekolwiek indziej prawdopodobnie polubiłbym Roda, ale ponieważ powiedział to w ten sposób i biorąc pod uwagę wszystkie plotki, po prostu nie wiem, czy dłużej to zniosę i czuję się źle, że nikt nie mówi nic tak głośno, jak powinien.
Słuchaj, rozumiem to. Ta firma nie jest anielska. Zaufaj mi, wiem o tym i nie powinieneś tego ignorować. Ale są mądrzejsze sposoby na zrobienie tego, co zrobiłeś.
Wiem, przepraszam.
Hej, bez względu na to, co mówią kierownicy, bez względu na to, jak na ciebie patrzą, wiedz, że cię wspieram, młody. Spedycja to rodzina, dbamy o siebie nawzajem. Tak to już jest. Więc nie walcz, nie krzycz, po prostu przyjdź porozmawiać ze mną, dobrze? Nie chcę kolejnego raportu na moim biurku. Walczę dla was, wszystkich. I jestem w sytuacji, w której mogę to robić.
Dzięki, Rich. To dobrze wiedzieć, że nie wszyscy tutaj są przeciwko nam.
Nie wszyscy, młody, nie wszyscy.
Bardzo ciekawe do zaznaczenia jest to, że dzieciak w tej kasecie ma bardzo podobny temperament do Richa z pierwszych kaset, gdzie wyraża swoje zdanie na głos, krzyczy i bardzo mu się nie podobają rzeczy, które dzieją się w Playtime Co. Dowiadujemy się też tutaj, że Rich jest ogólnie bardzo dobrym kierownikiem i dba o wszystkich pod sobą, czyli widzimy tutaj tą postać, która faktycznie jest dobra, jako prawdopodobnie jedyna w całej tej firmie, ale też bardzo ważne do zaznaczenia jest to, w jaki sposób mówi tutaj Rich. Rich jest spokojny, nie krzyczy, nie podnosi głosu. Faktycznie można powiedzieć, że zawalczył ze swoim temperamentem, tak jak poradziła mu jego żona i udało mu się. Jest znacznie spokojniejszy, choć nadal przyznaje, że kompletnie rozumie dzieciaka i wie doskonale, co dzieje się w tej firmie i że jemu też się to nie podoba. Więc na przestrzeni tych czterech kaset widać, że ta postać faktycznie zmieniła swoje podejście, ale nie zmieniła swojego zdania na temat tego, co się dzieje w sierocińcu. Możliwe, że widzieliśmy znacznie więcej, wnioskując ze zdania Richa, że doskonale wie, co tutaj się dzieje i naprawdę musimy mu wierzyć, że on ma tego świadomość. Wszystkie sekwencje z koszmarem są też bardzo ciekawym tematem, ale do tego przejdziemy za moment. Kolejnym aspektem, który chcę poruszyć w całej tej teorii, to jest to, że zabawki kojarzą Richa, a nawet doktor minimalnie wie, że był tutaj pracownikiem. Mami, która zwraca się do nas osobiście, mówiąc, że jesteśmy pracownikiem, który tutaj kiedyś pracował i zasługujemy na śmierć. Albo doktor, o którym wspominałem wam w poprzedniej teorii, gdzie tłumaczyłem wam, że to Warden może być faktycznie protagonistą Poppy Playtime, którą też możecie nadrobić, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Doktor zwraca się do nas, że nie kojarzy naszej twarzy, ale ma świadomość tego, że pracowaliśmy tutaj i wyśmiewa nas za to, a raczej Playtime Co., że mieli pod sobą takiego bardzo ciekawego pracownika, Ale nigdy nie zauważyli. Wracając do etapu koszmaru, który jest bardzo ważny do zaznaczenia, że dzieje się stricte w naszej głowie. Po drodze możemy minąć wiele radii, które mówią o różnych jakichś wypadkach i tak dalej, ale jest w tym wszystkim jedno ciekawe radio, które jest grane od tyłu. Po odwróceniu dźwięku możemy usłyszeć to.
I find your presence intrusive. After all this time you return. You come in here and you kill and murder. You pillage and destroy. Your presence was demanded 10 years ago and you didn't show up. 8/8/1995. You were supposed to be here. Why weren't you here? You missed the event. You missed the meeting. You missed the party. You have no right to be here. 8/8/1995.
Dowiadujemy się stąd, że dnia 8 sierpnia 1995 roku doszło do The Hour of Joy i wiemy to z innych mediów, że to był dokładnie ten dzień. W radiu jest nam mówione, że wróciliśmy tutaj i mordujemy i niszczymy wszystko, mimo to, że kimkolwiek jest ta postać w naszej głowie, oczekiwaliśmy twojego przybycia 10 lat temu. 10 lat temu miałeś być obecny w tym miejscu, ale z jakiegoś powodu cię nie było. Radio dalej powtarza, że powinniśmy tu być, dlaczego nas tu nie było? Ominęła nas zabawa, ominęło nas spotkanie. Te wszystkie stwierdzenia tyczą się The Hour of Joy i tego, że 10 lat temu wszyscy pracownicy zostali wymordowani jednego dnia, ale naszego głównego bohatera z jakiegoś powodu tam nie było. Jest to mega ciekawe do zaznaczenia ze względu na to, że stąd możemy już wywnioskować, że skoro siedzi to w naszej głowie, to wszystko, co dzieje się w naszej głowie, jest prawdą i to są nasze wspomnienia lub nasze ciemne myśli. Więc stąd można bardzo łatwo wywnioskować, że z jakiegoś powodu w The Hour of Joy w 1995 roku 8 sierpnia nie było nas w pracy i dzięki temu przeżyliśmy ten atak, a po 10 latach byliśmy w stanie wrócić, kiedy przyszedł do nas podejrzany list pisany kredką, który mogliśmy skojarzyć z sierocińcem i dziećmi, o które się martwiliśmy, no bo błędy, które są na tym liście, wyglądają na takie typowo dziecięce. Teraz już wiemy, że nie było to nigdy napisane przez dziecko, ale na tamtym etapie mogliśmy pomyśleć sobie cokolwiek. Po 10 latach poczucia winy, że nie zrobiliśmy nic, mimo to, że na 4 kasetach od samego początku słychać, że główny bohater miał naprawdę bardzo dużo wątpliwości co do tego, co się dzieje w filmie i czy nie spróbować temu zapobiec. Ostatnim ciekawym tematem, który chcę tutaj poruszyć, to jest temat tego, że Huggy Wuggy ma jakieś duże znaczenie dla protagonisty. Z jakiegoś powodu, nie jestem w stanie tego udowodnić, mam dziwne wrażenie, że Huggy Wuggy ma jakieś dziwne połączenie z protagonistą i albo protagonista wie, kto został zamieniony w tą zabawkę, Albo Huggy Wuggy kiedyś już mu zagroził w jakiś sposób i możliwe, że boi się tej zabawki od tamtego dnia. Możliwe, że to był ten dzień, kiedy postanowił, że nigdy więcej nie powróci do Playtime Co. I dzięki temu właśnie ominęła go godzina zabawy. Ale wszystkiego dowiemy się w chapterze 5, który nadal uważam, że będzie ostatecznym. Jeżeli jeszcze nie obejrzeliście, to koniecznie nadróbcie poprzednią teorię, gdzie tłumaczyłem wam, dlaczego Warden mógłby być głównym protagonistą Poppy Playtime. Zostawiam link w przypiętym komentarzu. Dziękuję wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć! Miłego dnia wszystkim!